Hej, cześć, witajcie, jestem KAYAK, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale pod tytułem Walka o Coiny. Seria ta będzie polegała na tym, że grając na serwerze CubePixel będę zapraszał do gry jednego znajomego bądź jednego widza i będziemy grać sobie w kasynie. Zasady tej serii są takie, że mamy jakąś kwotę, dajmy na to 5000 coinów i ja, grając właśnie ze znajomym bądź z widzem, będę musiał grać na tych samych maszynach o te same stawki i ten, który wyjdzie, to zarobi jakby większą liczbę coinów, wygrywa cały odcinek i zgarnia dodatkowo te coiny, które mi jeszcze zostały. Pod ostatnim filmem zostawiliście takie liczby. Serdecznie Wam za to dziękuję. Nie spodziewałem się kompletnie i dziękuję mega za odbiór. Mam nadzieję, że ten odcinek pójdzie tak samo. Dzisiejszym moim gościem będzie Wełna, także nie będę przedłużał, przechodzimy do odcinka.
No siemano, siemano widzowie.
Będziemy startować z pulą 5000 coinów i zobaczymy, kto wyjdzie z tego zwycięsko. To my stoimy już przed kasynem i wchodzimy do niego, chodź. Będziemy mierzyć się dzisiaj na maszynach, na ruletce, na blackjacku i prawdopodobnie na crashu.
Wielu.
Chciałbym zacząć od maszyn losujących, więc chodź ze mną.
Dobra.
Dobra.
Ja sobie tą wezmę.
I tak, tutaj masz zmień kwotę, co nie?
No to no wiem.
I dawaj, wchodzimy za stówę. Gramy 5 razy po stówę.
Dobra.
Dobra, lecimy.
I graj, tak?
Tak, w lewym dolnym rogu ci będzie pisało, czy coś wygrałeś. Dobra.
Kurde, jeszcze mi się losuje, losuje.
Nic. U mnie nic.
300, no, z 300 zrobiłem.
O, no to widzisz. Dobra. To teraz tak. Dawaj, lecimy. 3, 2, 1.
Jeszcze raz.
Kręcimy. Nic.
300 zrobiłem, co jest?
Ja pierdzielę.
<laughs> Jaki farciarz.
Już masz 600 na plusie. Dobra, jeszcze raz. 3, 2, 1.
A sorry, źle kliknąłem, dobra, za szybko. Nieważne.
Dobra.
Nic.
Nic. Jeszcze raz.
Ajajaj.
3, 2, 1.
2, 1. Niech widzowie też wbijają oczywiście na serwer, grają.
Tak, zapraszamy.
Jest fajnie.
300.
300.
Dobra, czyli jest przewaga 3, 3, 300 do 900.
Ostatni.
Dobra.
Dobra, jeszcze raz.
Ja już puściłem.
No dobra.
Nic.
Mi 300.
Dobra, jeszcze raz, ostatni raz. 3, 2, 1.
2, 1.
Dobra.
Kręci się, kręci. Proszę, siódemki są. Czyli na 2, czyli na 6 krąceń, nie wiem, jak to się gada.
Dobra. Dawaj, wychodzimy.
4 razy wygrałem.
Tak, dobra. Dawaj, lecimy na ruletkę. Chodź. Dobra.
To, że ty wygrałeś poprzednią konkurencję, dam ci wybór i ty wybierasz za jaką kwotę wchodzimy.
A dałbym za stóweczkę.
Dobra, za stóweczkę. Dobra, to ja sobie pikuję tak szczerze, że będą liczby nieparzyste.
A ja dam na liczbę. Mogę też na liczbę, czy nie?
Tak. Ja oczywiście gram bezpiecznie, bo ty będziesz miał tylko 2,7% szans, ja będę miał troszeczkę więcej.
19.
Dobra. Musi być nieparzysta. Jak będzie 19, to ja i ty nie wygramy.
Nie, 19 wtedy wygrywam.
Nikt nie wygrywa.
Aj, dupa.
Dobra.
Jeszcze raz?
Tak. To dawaj wchodzimy za 200.
Dobra. Na razie tak cieniutko, później na koniec wielkie zakłady.
Tak, 200. I dawaj tutaj ze mną. Ja sobie teraz wejdę, że będzie teraz czerwone akurat. Że teraz będzie czerwone.
Czyli nieparzysta.
Dobra.
A ja dam przeciwieństwo, dam parzyste.
Jeśli jeszcze ktoś nie subskrybuje tego kanału, to polecam zasubskrybować. Tutaj macie liczbę, ile osób nie jest jeszcze bez subskrypcji, więc warto to zmienić, żeby było więcej kontentu, tak?
Ja subskrybuję, od razu widzicie, jakiego mam farta.
Tak. I zostawiajcie łapeczki w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyście po prostu byli na bieżąco z kolejnymi materiałami. Dobra, lecimy.
Wpadajcie na live i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Dobra, ja mam czerwony. Ty masz.
Ja czarny, czarny. Ajajaj, wygrał.
Wygraliśmy. 400.
Aj, jeszcze raz?
Tak. To dawaj ty kwotę wybierasz.
Jeszcze tak na razie na spokojnie, na spokojnie.
Dobra.
Za 200.
Za 200 wchodzimy.
Za 200, za 200.
Dobra. To ja sobie teraz wezmę, że teraz będzie czarne.
Ja dam tutaj, że będą od 19 do 36.
Tak?
No tak zaryzykuję trochę, ale... Ajajaj, nie wygrałeś.
Wygrałem 400.
A, dobra. Schodzimy czy jeszcze raz?
Jeszcze raz gramy cały czas. Ile masz obecnie na koncie?
5800.
Dobra, to jestem o 200 w plecy. Tak, jeśli chodzi o kwotę. Dobra.
1000.
Teraz tak. Dawaj, wchodzimy za tysiaka.
Dobra.
Ja daję, że będą czerwone.
To wcześniej było czarne?
Tak.
Ja stałem, że będą czarne. Jeszcze raz tak siądzie, siądzie.
Ty dajesz tak samo jak ja?
A już dawno ja dałem czarne.
Nie, ty dajesz inaczej. Dobra.
Dawaj, proszę.
Nie, musi czerwona.
Czarna będzie.
Nie!
Jest! Jest!
Ile wygrałeś?
2000! 2000!
Ja pierdzielę.
Ja, dobra, jestem zarobiony. A mogę już siadać, mogę iść do domu?
Nie, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Kurde.
Tysiak, <laughs> o, ktoś spadł. Tysiak znowu?
Tak, tysiak wjeżdżamy grubo.
Chcesz znowu przewalić? O mój Boże. Widzicie widzowie, ja subskrybuję, od razu wygrywam.
Wjeżdżamy tysiak.
O co chodzi?
Dobra.
Teraz będzie czerwone.
No, daj tak samo jak ty.
Jak się na przykład postawi numerek, to ile się wtedy wygrywa?
O, to wtedy bardzo dużo. Wtedy z 1000 można 10 koła zrobić.
No to dobra. Nie no.
A to trzeba mieć farta. No nie no, teraz będzie czerwone, bo było dwa razy pod rząd czarne. To trzeba mieć taktykę na tą gierkę. Tak jest.
No i git, dobra.
Dwa koła.
I tak wygrywam Jedzesia.
Brawo dla nas.
Dobra, gramy jeszcze dwie gierki na ruletce i będziemy przechodzić na Blackjacka. Albo i na Crasha.
A ja wiesz co, bym teraz zagrał tak 500, tak i na końcu, i na przykład ostatnią 2000.
500, dobra, to wchodzimy za 500.
A te takie grubsze co dają? Że grubsze, że wtedy w tej linii? W tej kolumnie?
Tak, to tylko w tej chwili, no dobra, ja lecę na ślepo. Ustawiam na jedynkę, lecę na ślepo z liczbami.
Dobra. Nie patrzę.
Dobra, dałem 19 czerwoną.
Źle. Ja dam 22.
Dobra, zobaczymy.
Czarną.
Lecimy z numerem. Kurde. Dobra, i ostatnia gierka, wchodzimy za 2000, tak?
Ajajaj. Ta.
Dobra.
No chyba, że masz jakiś inny pomysł.
Nie, za dwa koła sobie wejdziemy. Dobra, dawaj, dwa koła. I to było 27. Daję, że będzie parzysta.
Ja daję czarne po prostu. Nie chcę ryzykować. Jak będzie czarne, to jestem zarobiony. I wtedy kajak leci sobie w dół, a ja lecę w górę.
Dokładnie.
Kajak słaby gracz. On nie zna się na pieniądzach.
Nie, ja nie jestem słaby.
On nie zna się na pieniądzach. Patrz, jak teraz przegrywa. To jest.
Ja mówię, zobaczysz, że ja wygram. Dobra.
Kurde!
No dobra.
Dobra, ale jesteśmy równo. Ile masz?
3, 300. Dobra, wychodzimy.
Ja mam 5300.
Dawaj, shift.
Ja mam 5300.
Dawaj, lecim za 500.
Dobra. No nie wiem, kliknę to.
Wygrałem 1000.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Dobra. Patrz, jeszcze wytłumaczyć zasady. Chodź, teraz wejdziemy za stówkę, ci wytłumaczę zasady. To patrz, tutaj masz takie coś, jak znajdziesz sobie na hit, co nie?
Mhm.
Tutaj masz twoje karty, co nie?
Mhm.
I tam masz taką liczbę, jaką masz. No właśnie, i możesz hitować albo zostawać. I tutaj jest tak, musisz mieć 21 punktów z kart. Jeśli to przekroczysz, przegrywasz.
Aha.
Nie, przegrałem.
I wygrałem. No Jesia.
Dobra, lecimy dalej. Jeszcze trzy gierki to zagramy.
A jeżeli będę mieć 121?
No to wygrałeś też. Dobra, dawaj. Dawaj za 1000. Lecimy grube stawki.
O, cholipka.
Dobra.
Mhm. Wygrałem.
Przegrałem.
Let's go!
Nie.
Miałem 18, ile miałeś?
22. Dawaj jeszcze raz.
Dawaj za 500, bo ty biedny jesteś.
Za 500. Dobra. Wygrałem.
No, bo miałem 20, miałem 15, a ty 20.
Dobra, jeszcze dwie gierki. Dawaj.
A w sumie spoko to jest.
Za 500 dawaj.
Dobra.
Wygrałem.
No bo miałem od razu 22.
Dobra. Dawaj. I za 1000.
Ale będę biedny, jak przegram.
Wygrałem.
<laughs> Nie, zaryzykowałem.
Ile masz?
3400.
Dobra. To lecimy w takim bądź razie. Po Blackjacku lecimy na Crasha. Dawaj.
O co tu chodzi? Daj 500 może.
Dobra. No i tu jest tak, że ta rakietka sobie będzie lecieć, lecieć, lecieć i musisz w idealnym momencie ją przerwać, bo jak wybuchnie, to tracisz wszystkie pieniądze. Bo tutaj chodzi o to, że te pieniądze się mnożą. Kurde.
Kurde.
Ja czekałem cały czas, obydwoje jesteśmy na minus.
Ja chciałem na 2, 5, 2 coś tam. Ajajaj.
Dobra, to czekamy na gierkę.
Dobra, dawaj jeszcze raz. Za tysiaka można?
Dobra. I tak, my z Wełną wchodzimy teraz za 1000 na Crasha. No i czekamy, aż Crash wystartuje. Jest gierka, także lecimy. Stop. Ja na 1,50 zatrzymuję. Nie.
No co? Jakie gówno!
Ja pierdzielę.
Ale gówno walone!
Przegrywamy.
Ja!
Kończymy, widzowie, odcinek ruletką.
Olin?
Nie no, nie no, za tysiaka wejdziemy sobie.
Dobra.
Dam, że będzie czerwony.
Dam tak. Pierwsza strefa. 100%. Jak tam widzowie u was dzionek mija? Mi napiszcie w komentarzu. A w sumie, Jezu. Zapomniałem, że to nie live. Dobra, nieważne.
Dobra.
Biegaj.
Lecimy. Kto wygra?
Wygram, wygram. Będzie 10. Jaki gówno.
Dobra. Jeszcze dwa koła na sam koniec.
A jeszcze wygrałeś.
I o to chodzi. Wchodzimy za tysiaka, ty.
Nie mam. <laughs>
To za stówę.
Nie no, mam 920.
To dawaj za stówę. Na zakończenie.
Kręcę się.
Też. Zobaczymy, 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 zobaczymy.
Dawaj siódemki 5. 300.
Nic.
Dawaj jeszcze raz.
Dobra.
Ale teraz za tysiaka, teraz za tysiaka.
No dobra. Lecę.
Dawaj 5 siódemek. Dawaj, dawaj, dawaj. Robisz to.
Nie.
Nic. Dobra, wywalone.
No niestety.
Pamiętajcie, pamiętajcie dzieci drogie, nie hazard jest zły.
Tak. Nie powtarzajcie tych czynności, co my w domu.
Nie róbcie tego w domu.
Także to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Zwycięzcą zostałem ja z bilansem 11 100 do 7700.
Niestety.
Ale Wełna dzielnie walczył, fajny odcineczek nam wyszedł, także dziękuję wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczek w górę, subskrypcji, zostawcie komentarz dla Wełny, obowiązkowo serduszko i czekamy, kto będzie kolejny w tej serii.
<laughs>
Także dzięki, do zobaczenia i cześć.
Siemano.